Jak poinformowało nas Stowarzyszenie Bielszczanie Przeciw Spalarni, prezydent Bielska-Białej powiadomił prokuraturę w sprawie spalarni przy Szpitalu Wojewódzkim w Bielsku-Białej. W zawiadomieniu o popełnieniu przestępstwa skierowanym do prokuratury rejonowej Południe prezydent pisze, że usytuowany przy Alei Armii Krajowej Zakład Utylizacji Odpadów prowadzi firma usługowo-handlowa Ekotop spółka z o o z siedzibą w Rzeszowie. Działalność tego zakładu powoduje uciążliwości, które powodują protesty okolicznych mieszkańców z dzielnicy Olszówka. Protesty te są również kierowane do prezydenta miasta Bielska-Białej, gdyż funkcjonowanie spalarni zagraża zdrowiu i życiu mieszkańców. Wyjaśniając sprawę, prezydent ustalił między innymi, że stosowne postępowanie prowadzi marszałek województwa śląskiego, który niezależnie od wcześniejszych kontroli Wojewódzkiej Inspekcji Ochrony Środowiska przeprowadził kontrolę w grudniu dwa tysiące czternastego roku. Wykazała ona szereg nieprawidłowości. Należy podkreślić szczególnie trzy elementy. Kilkukrotne zwiększenie ilości spalanych materiałów w stosunku do decyzji wydanych przy uruchomieniu spalarni, spalanie materiałów medycznych, weterynaryjnych, a także sorbentów, szlamu i chemikaliów z innych rejonów niż Bielsko-Biała, podczas gdy w pozwoleniu na użytkowanie była mowa wyłącznie o materiałach medycznych i tylko z terenu miasta. Ponadto spalarnia nie posiada decyzji Wydziału Architektury i Urbanistyki Urzędu Miejskiego w Bielsku-Białej na zmianę sposobu użytkowania. Zdaniem prezydenta powyższe dane w pełni uzasadniają wniosek o pilne podjęcie przez prokuraturę właściwych działań.